W tym tygodniu gościmy chłopców z Pomorza. Osoba bardzo nam przychylna zaproponowała nam pięciu chłopców wyróżniających się z tego rocznika właśnie w tym województwie. Tych chłopców sprawdzamy pod kątem szeregu testów, testy motoryczne, testy mentalne, testy przeprowadzane przez fizjoterapeutów i co najważniejsze testy techniczno-taktyczne w naszej drużynie. Dla wszystkich chłopców każdego dnia zaplanowałem um, jeden test. Wczoraj chłopcy mieli testy z fizjoterapeutami polegające na sprawności ogólnej, na zmierzeniu ich sprawności ogólnej. Dziś testy z panią trener przygotowania motorycznego, które mają nam pokazać wskaźniki motoryczne chłopców. Jutro mamy przygotowane testy z trenerem przygotowania mentalnego, sprawdzić, na jakim etapie rozwoju mentalnego są chłopcy. Więc każdy dzień będzie dla chłopców, można powiedzieć, małym sprawdzianem. W sobotę kończymy to sprawdzianem piłkarskim, bo rozegrają z nami mecz kontrolny. Muszę powiedzieć, że, że każdy chłopiec jest inny. Tak naprawdę każdy z nich ma swoje cechy, każdy z nich też ma swoje deficyty, które później chłopcom będą jasno przedstawione. Myślę, że są to osoby, które do naszej drużyny obecnie mogą sporo wnieść i myślę, że na przyszłość warto ich obserwować. Raz, że my sobie chłopców sprawdzamy pod każdym względem, a dwa, to jest też dla nich pewien sprawdzian, ponieważ nie oszukujmy się, ale życie piłkarza często wiąże się z podróżami, często wiąże się z testami, często mm, będzie trzeba spełnić wiele aspektów i pokazać się z jak najlepszej strony w ciągu nawet jednego meczu. I to może zdecydować w przyszłości o ich karierze, więc chcemy też chłopców przygotować na to, że w przyszłości może to być dla nich bardzo istotne. Chcemy też im pokazać właśnie to, jak my tutaj funkcjonujemy, w jakiej technologii my pracujemy. Być może, jeżeli wszystko będzie na dobrej drodze, to do jakiego liceum mogą trafić. Więc, więc na ten moment chcemy im pokazać no, całą naszą pracę.
No chłopaki, powiedzcie, jak wam się podobają pierwsze dni tutaj w Częstochowie na Rakowie?
No, bardzo dobrze.
Bardzo fajne.
Bardzo fajnie, no.
Fajnie nas przyjęli, fajne treningi.
Fajne. No.
Co?
Fajni koledzy są przede wszystkim.
Można się dużo nauczyć.
No właśnie, jakbyście porównali te treningi w klubach?
No właśnie oni są tu lepsi od, od
Tak. No,
No, ale
nas w
O wiele.
I jest lepsza
Gdańsku.
O, wie, o
atmosfera.
Większy poziom jest.
wiele większa jakość treningów.
No. No i trenerzy, trener y, ten z Rakowa też
Większy, większy poziom doświadczenia.
Czyli ciężej się trenuje niż
się bardzo dobry.
Tak.
tam?
No tak, trochę tak.
Tak. Tak, tak. No.
Ale jak już wejdziemy w tryb taki, to będzie git.
No.
No na przykład już jutro jak, będzie- jak się zapoznamy z kolegami i z trenerami, no to będzie już lepiej, nie? Atmosfera będzie lepsza.
Aha, a jak ogólnie oceniacie akademię, to wszystko, co, co, co się dzieje, jak was chłopaki przyjęli, bo już chyba jeden trening mieliście, tak?
Tak.
Tak, wczoraj.
Tak.
Dobrze nas przyjęli.
Fajnie przyjęli.
Bardzo dobrze, fajnie.
No.
No.
Pomagali nam, jak na przykład czegoś nie rozumieliśmy.
Pomagają nam. Pomagają nam.
A powiedz...
Tłumaczyli dużo, dużo rzeczy.
Tak, no.
Tak, co wam się tutaj najbardziej podoba?
No, treningi.
Treningi.
Treningi!
Treningi.
Dobra. A kogo, kto według was jest w Rakowie najlepszy z tych zawodników z pierwszej drużyny?
E, no to jest Ivi Lopez, no, przede wszystkim.
Yy, Iwi Lopez. Iwi Lopez. Lopez chyba, no.
No i jeszcze, Jezu, zapomniałem, jak się nazywa.
A tak jak po tych pierwszych treningach chcecie tu jeszcze wracać, żeby tutaj być...
Tak, z chęcią.
Tak. Tak, tak,
Tak.
Tak?
no.
Tak, czyli wszystko jest w porządku, macie nadzieję tutaj wrócić.
<laughs> Tak. Tak.
Dobra, super chłopaki, dziękuję wam bardzo.
My też dziękujemy.
Dziękujemy. Do widzenia.